Dzień dobry Państwu. Witam dzisiaj w, w innej scenerii, jak zauważyliście, i też w, w innych włosach. Udało mi się wydostać z Warszawy, udało mi się wyjechać z Warszawy na chwilę, na wieś, do wsi zwanej Iwięcino. Nazywa się to też wioska końca świata, z racji tego, że w ogromnym kościele, który jest tutaj we wsi, na polichromii tego kościoła jest przedstawiony fresk przedstawiający koniec świata. Jest Pan Bóg, jest diabeł, jest, jest waga i Pan Bóg rozsadza na lewo i na prawo, do piekła i do nieba, i dlatego stąd wioska końca świata. Przyjechałem tutaj do mojej rodziny, właśnie do resztki mojej rodziny. Moja babcia dziewięćdziesięciotrzyletnia już niestety leży i nie wstaje z łóżka, ale jest w pełni sił i potrafi jeszcze, to się mówi, przypieprzyć słowem. Jest tutaj też moja siostra, mój brat, moja siostra z narzeczonym właśnie podejmuje mnie w tych trudnym czasie, jakim jest zagrożenie epidemiczne. Ale to też dzisiejsza moja fryzura, zasługa właśnie i mojej siostry i jej narzeczonego Bartka. Obcięli mnie dzisiaj całkiem sprawnie, jak widzicie. I dobrze, bo już naprawdę strach było na mnie patrzeć. Miałem takie duże, długie włosy. Zresztą apelowałem w ostatnim odcinku o jakiegoś fryzjera z podziemia fryzjerskiego, ale niestety nikt się do mnie nie zgłosił. Proszę Państwa, dzisiejszy odcinek będzie trochę trudny. Będę mówił o sile hejtu, trochę w nawiązaniu też do tego, co powiedziała Asia i w trochę w porównaniu, po, po, w powiązaniu z, z tego, o czym mówił Roman. Ale też powiem też o własnych swoich doświadczeniach.
które przeżyłem tych takich najważniejszych w przeciągu ostatnich moich lat, bo uważam, że hejt, mowa nienawiści i to wszystko, co się jakby z tym wiąże, nasiliła się w ostatnim czasie bardzo i jeszcze kilka, kilkanaście lat temu nie było to tak powszechne zjawisko i nie było to tak bolesnie odczuwalne dla niektórych zjawiska. Nie wiem, albo ludzie się bardziej pilnowali, albo krygowali, albo byli po prostu bardziej przyzwoici. Myślę sobie, że teraz ludzie zwyczajnie w świecie są mniej przyzwoici i pozwalają sobie na wiele, o wiele więcej i niestety na wiele więcej złego. Szkoda, że to właśnie w tym kierunku idzie, że ludzie pozwalają sobie na czynienie zła, a nie na czynienie dobra. Ale to już nie chciałbym tutaj wchodzić w takie moralizatorskie tony, bo mój kolega Roman jest zdecydowanie lepszy w te klocki i on zawsze, jak już tak zaczyna mówić o wyborach życiowych, to wtedy mu tak idzie to dosyć porządnie. Natomiast ja chciałbym powiedzieć wam, że hejt w życiu strasznie utrudnia życie, strasznie utrudnia normalne funkcjonowanie i jest czymś beznadziejnym, jest czymś beznadziejnym. To, co powiedziała Asia, to, co powiedział Roman, na tym, dla mnie jest to w ogóle nie do pomyślenia, mi to się w głowie nie mieści, jak można w stosunku do medyków, do lekarzy, którzy niosą pomoc osobom chorym, potrzebującym, zakażonym, w stosunku do nich mieć takie wykluczenie. Jak można w ogóle stosować tego typu rzeczy? Jestem teraz w Zachodniopomorskim. Niedawno oglądałem materiał telewizyjny tu niedaleko nas, w Czaplinku, gdzie właściciel działki chciał przeżyć kwarantannę na, na działce z dala od swojej rodziny. To kierowniczka działek tych rodzinnych okleiła go taśmą, żeby go od, omijali z daleka, wybili mu szyby, po, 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 przekuwali mu opony w samochodzie. Jak można w ogóle posunąć się do takiej agresji, do takiej nienawiści? Ile to trzeba w sobie mieć złości, agresji, żeby no jakby zrobić coś takiego. Um, a do lekarzy? Teksty pod tytułem wy, nie będziesz tu mieszkał zarazo, albo nie przy, przynoś nam zarazy ze szpitala. Proszę Państwa, zakażenie koronawirusem może dotyczyć każdego. Waszych dzieci, waszych matek, ojców, każdego, ka- każdego z was. Nawet nie wiecie, kiedy możecie się zakazić koronawirusem.
Koronawirusa odkryliśmy w listopadzie dwa tysiące dziewiętnastego roku. Wiemy na, ten, na jego temat bardzo mało. Wiemy, że przenosi się, że potrafi żyć na papierze przez dwadzieścia cztery godziny, na powierzchniach kartonowych, plastikowych potrafi się utrzymać przez kilkanaście godzin. Wiemy, że trzeba dezynfekować ręce, trzeba zakrywać nos, ale to też nie ma jednoznacznej informacji co do tego zakrywania nosa. Czy zakrywać, czy nie zakrywać, tylko zdrowi powinni zakrywać, a chorzy, czy, czy chorzy powinni zakrywać, a zdrowi nie, bo to nic nie daje. Bardzo mało na ten temat wiemy. Tak naprawdę ten wirus może dotknąć każdego z nas. Jak możecie, ludzie, którzy zdobywacie się na tak ogromny hejt, na taką agresję w stosunku do osób, które niosą innym pomoc, do lekarzy, ratowników, pielęgniarek, jak możecie spojrzeć im prosto w oczy? Jak możecie normalnie żyć? Nie mieści mi się to w głowie. Tak jak nie mieści mi się wiele innych rzeczy w głowie, które, o którym za chwilę wam dzisiaj opowiem. Ale chciałbym też powiedzieć o tych smutnych rzeczach, o tych rzeczach, które wydarzyły gdzieś się w, w naszym środowisku, w moim środowisku. W dwa tysiące piętnastym roku, dzisiaj mija rocznica śmierci siódmego maja dwa tysiące piętnastego roku, roku Dominik z Brzeziunia, z Bieżunia popełnił samobójstwo, bo nie wytrzymał takiego napięcia, na, natężenia, jakim, jak, jakiego przeżywał w szkole. Z niego się śmiali, wytykali go palcami i chłopak nie wytrzymał i popełnił samobójstwo. Jak straszna musiała być siła tego hejtu, żeby człowiek, młody człowiek mógł odebrać sobie życie. Jak ciężko musiało mu być, że zdecydował się na taki ostateczny krok. Dzisiaj też w środę obchodziliśmy rocznicę śmierci osoby transseksualnej, transgenderowej Milo Mazurkiewicz, która zdecydowała się skoczyć z mostu w Warszawie do rzeki, do Wisły. Kochani, w głowie mi się to nie mieści. Jak musiało być jej ogromnie trudno, jak musiało być jej ciężko, jak ona musiała doświadczyć trudności w swoim życiu, żeby zdecydować się też na tak drastyczne skończenie swojego życia.
Smutne to jest. Pozostaje, pozostaje mi z jednej strony powiedzieć, no takiej, tak się teraz dzieje, ale nie, nieprawda, proszę Państwa, bo to wszystko dzieje się też dzięki nam. My dajemy na to przyzwolenie, to my się na to wszystko zgadzamy, to my też pozwalamy sobie czasami na dowcipy, na hejt i tak dalej, tak dalej. To samo się nie dzieje, zło się samo nie dzieje. Zło musi mieć swój zaczątek. I tak jak zawsze ja powtarzam, bądź miły dla innych, mów dzień dobry, uśmiechaj się, staraj się naprawdę pokazywać to, to dobro. Bo to dobro do ciebie wróci. Dobro jest może nie tak szybkie i ono jest bar- ale bardzo cierpliwe. Ono na pewno do ciebie wróci. Natomiast zło, to co jak będziesz zły dla kogoś innego, to uwierz mi, w sto procentach to zło wróci do ciebie z podwójną siłą. E, bo na bank. Proszę Państwa, sam doświadczyłem wielokrotnie hejtu. Do trzydziestego piątego roku życia byłem dość szczupłym człowiekiem. Później nagle przytyłem z różnych powodów. Mój metabolizm dość mocno tutaj się zaburzył. No i przytyłem dość intensywnie, dość mocno, zmieniając, że tak powiem, całkowicie siebie, swoją posturę, swoją twarz. Zostały mi tylko chyba oczy z mojej przeszłości. No ale w związku z tym, że jestem osobą dość grubą, to też napotykam się w środowisku gejowskim na bardzo ostry hejt, w szczególności na różnych stronach randkowych, towarzyskich, gdzie jadą po mnie bardzo no, mocno. Nie będę tu przytaczał różnych epitetów, które po prostu wypisują mi na moich profilach. Najbardziej mi śmieszyło ostatnio taki komentarz, że mam przerwę między zębami, wyglądam beznadziejnie. Mam przerwę, widzicie? Mam. I tak się przez chwilę przejąłem, że zaczynałem się zastanawiać, czy nie zafundować sobie aparatu ortodontycznego i żeby coś z tą przerwą nie zrobić. Ale z drugiej strony sobie powiedziałem, Boże, moja przerwa, nie będę nic z tym robił w ogóle. I sobie pomyślałem w ogóle, ile ten człowiek musiał sobie zadać trudu, pokombinować, żeby wyszukać u mnie tą przerwę między zębami na zdjęciach i żeby mi to napisać. I żeby mi to napisać na moim portalu. Hmm. No trudno, no mam przerwę. Dla mnie super.
Pewnego wieczoru wybrałem się z moim bardzo bliskim przyjacielem, z moim partnerem do klubu, do klubu Ramona. Klub Ramona, ci, którzy wiedzą, jest takim półokrągły, półokrągły bar. Siedzieliśmy przy tym, przy tym barze. Było dość mało ludzi, siedzieliśmy, rozmawialiśmy z barmanem, ale większość ludzi siedząca przy tym barze używała telefonów komórkowych, nie zwracając specjalnie uwagi na to, co się dzieje wokół nich i to, co się dzieje przy barze. I ja dość głośno, mówiąc do Pawła, mówię: Paweł, zobacz, jak to się zmienił świat. Kiedyś ludzie przychodzili do baru po to, żeby ze sobą porozmawiać, żeby się pobawić, żeby napić się drinka, ale też żeby kogoś poznać. A teraz ludzie przychodzą do baru po to, żeby albo skorzystać z Wi-Fi, albo po to, żeby poprzez portale randkowe umówić się z kimś na szybki e, seks. I ludzie po prostu siedzą non-stop w telefonach. I okej, jakby taki komunikat poszedł gdzieś w, w powietrze i, a, i zaczęliśmy normalnie dalej pić drinki, rozmawiać, e, śmiać się, jak to zawsze e, ja i moje towarzystwo. I wyobraźcie sobie, że człowiek, który siedział naprzeciwko mnie w tym barze, wychodząc, podbiegł do mnie i mówi: a ty jesteś tak brzydki, że i tak nikogo nie znajdziesz. I uciekł. Ja zamarłem. Mój partner, który siedział obok mnie, też nie wiedział, był dość skondensowany, nie, nie wiedział, co miał powiedzieć w ogóle. Eee, proszę Państwa, zastanawiałem się tylko nad tym, ile on musiał siedzieć i myśleć, kombinować, jak to zrobić, żeby mi to powiedzieć i uciec szybko, żeby nie móc dostać czasami albo po głowie, albo jakiejś riposty słownej ode mnie. Zrobiło mi się go trochę szkoda, bo myślę sobie, że takim ludziom jest w ogóle generalnie ciężko. Myślę sobie, że ludziom, którzy hejtują innych, którzy, którzy wypisują różne głupie rzeczy na portalach tych ludzi, jest po prostu w życiu ciężko. Oni mają trudne życie. I poprzez te swoje trudne życie muszą to jakoś odreagowywać. Muszą sobie jakoś w życiu no, dodawać albo pewności siebie, albo muszą po, poczuć się lepiej w jakikolwiek sposób. Chociaż nie wiem, jak można poczuć się lepiej kogoś obrażając i komuś wrzucając anonimowo, nie wiem, na portalu, że jest taki, owaki, a to za gruby, a to za brzydki, a to ma krzywe zęby, a to ma zeza, a to coś tam. To jest straszne.
Hejt, mowa nienawiści, powinniśmy na to zawsze zwracać uwagę, powinniśmy to na każdym kroku piętnować. Nie wystarczy tylko o tym mówić. Trzeba to wyraźnie karcić, trzeba to wyraźnie ukracać. Nie można pozwolić naszym dzieciom, naszym uczniom, naszym podopiecznym stosować tego typu e, samych rzeczy, takich samych rzeczy, takich samych zachowań. Trzeba na to zwracać uwagę i mówić, że to jest złe, że to prowadzi do złych rzeczy i inni z tego, z tego powodu przeżywają różnego rodzaju trudności i y, innym jest przykro z tego powodu. Że to nie jest głupi wpis pod tytułem y, ale sobie jebnęłaś blond albo coś tam. To nie jest głupi wpis. Tym głupim wpisem robimy więcej zamieszania czasami, niż byśmy normalnie e, e, fizycznie wymierzyli kopa tej osobie. Pomyślcie o tym. Pomyślcie o tym, jak będziecie też, czasami was najdzie ochota, żeby kogoś skrytykować. Albo żeby zrobić coś równie głupiego, czyli napisać coś na, na Facebooku czy na Instagramie, jaką, jakiś komentarz zupełnie niepotrzebny. Proszę Państwa, ja jestem dzisiaj na wsi, w domu moich rodziców, którzy już nie żyją, ale chciałem powiedzieć Wam jeszcze na koniec jedną bardzo ważną rzecz. W dobie takich trudnych czasów, jakim jest koronawirus, w ogóle jak, jakakolwiek choroba, nie tylko zagrożenie zakażeniem koronawirusem, rola rodziny, rola, rola najbliższych jest tu najważniejsza. To najbliżsi zawsze będą obok nas i będą starali się nam pomóc, najbardziej jak tylko będą mogli. To oni podadzą nam szklankę wody i kompres na gorączkę i to oni będą najbliżej nas. Oczywiście przy koronawirusie zawsze jest to ryzyko, że narażamy również rodzinę na współzakażenie. Ale pamiętajmy o jednej rzeczy. Lidka dużo mówiła o przemocy domowej. Lidka dużo mówiła o tym, jak trudno nam jest teraz być w domu i czasami dzielić to małe mieszkanie z innymi osobami. Kiedyś się wychodziło do pracy, dzieci wychodziły do szkoły i gdzieś to napięcie się rozchodziło. Teraz jesteśmy najczęściej wszyscy w domu. Musimy się podzielić jednym telewizorem, musimy się podzielić czasami dwoma laptopami, czy tam jednym laptopem. Każdy chce coś innego jeść. Gdzieś ta agresja, gdzieś to napięcie w nas wzrasta. Szanujmy swoich bliskich, szanujmy swoją rodzinę. Szanujmy, jak tylko możemy, te osoby, które nam towarzyszą w, w naszej izolacji. Bo to są osoby, które będą nam mogły pomóc, kiedy będziemy potrzebowali pomocy. To są osoby, które na pewno nie zostawią nas w takiej sytuacji, kiedy będą nam potrzebne. Ja dziękuję Bogu, że mam siostrę, brata, że mam jeszcze rodzinę. Dziękuję, że mogłem tu przyjechać i być przez chwilę tutaj, odetchnąć zupełnie innym życiem, być jeszcze z babcią, towarzyszyć jej jeszcze przez chwilę tutaj. To się docenia w momencie, kiedy się tego dotyka i chciałem was tylko prosić o to, żebyście byli czujni, żebyście byli e, rozważni, żebyście zobaczyli, kto jest wokół was i spróbowali tę osobę jak tylko możecie najbardziej docenić. Takim osob- tak, takiego wsparcia najbliższej rodziny na pewno zabrakło Dominikowi z Bieżunia i, i e, Milo Mazurkiewicz. Na pewno nie mieli te osoby odpowiedniego wsparcia w, w rodzinie czy w najbliższych. Nie, nie, nie chciałbym tutaj nikogo teraz absolutnie obwiniać, ale myślę sobie, że e, gdyby może udało się być bliżej nich jakkolwiek, gdybyśmy byli bardziej otwarci, bardziej uważni, to może nie musielibyśmy teraz wspominać ich śmierci. Dziękuję Wam za ten materiał. Wracam do Warszawy już w przyszłym tygodniu, bo wracam normalnie do pracy i będę z Wami już nadawał, będę jutro, będę spotykał się w przyszłym tygodniu już z Wami z Warszawy, z mojego mieszkania na Bródnie. Natomiast mam nadzieję, że poluzowania się jakoś bardziej rozluzują i że bardziej się to wszystko wyjaśni i że jakoś się uda nam to ogarnąć z tym koronawirusem. Co prawda Polska dorzuciła się tylko malutkim groszem, siedemset pięćdziesiąt tysięcy euro do całego globalnego funduszu na szczepienia. Madonna walnęła milion, także myślę, że Polska tutaj nie ma się specjalnie z czego być zadowoloną. Ale mam nadzieję, że wkrótce znajdziemy odpowiednią szczepionkę, znajdziemy odpowiednie lekarstwo na tego wirusa i będziemy mogli się chociaż jakoś częściowo spotkać. Może w maseczkach, może nadal w rękawiczkach. Może to będzie też tak, że ten wirus będzie towarzyszył nam już do końca życia. Ale liczę na to, że się wkrótce z wami spotkam i porozmawiam i że będziemy mogli face to face, jak zawsze, i pożartować, i pobyć sobie na Złotej siedem, tak jak co czwartek czy wtorek, bo tęsknię za wami strasznie. Dzisiaj wam bardzo dziękuję. Zapraszam na spotkanie we wtorek z Litką, w środę z Joanną, czwartek mój kolega Roman, no i w piątek ja. Będę mówił już bardziej o H I V-ie, przy wsparciu różnych bardzo mądrych artykułów, ale dzisiaj nie mogłem sobie darować tego hejtu, nie mogłem sobie darować tego, żeby nie opowiedzieć wam o tych trudnych sprawach związanych z Dominikiem i z Milo, dlatego też dzisiejszy odcinek taki trochę smutny, wspominkowy, odcinek ze wsi Iwięcino, z wioski końca świata. Dziękuję bardzo i zapraszam ponownie.